Przyimki. Druga część. Zajmiemy się tym razem trzema szczególnymi przyimkami, które są bardzo ważne, niezwykle istotne, jedne z najczęściej używanych, mianowicie przyimek at, on i in. Gdybyśmy chcieli tłumaczyć to na język polski w najprostszym wydaniu, to tak jak wcześniej mówiłem, at to jest gdzieś przy, to jest gdzieś obok, to jest w ramach czegoś przy jakimś punkcie, ale niezbyt dokładnie określonym. On to jest na czymś, a in to jest w czymś. Ten podział jest bardzo prosty. Jednocześnie zdefiniujemy sobie te trzy przyimki w troszkę bardziej graficzny sposób, będzie łatwiej pamiętać. I później powiemy sobie o szczególnym przyimku właśnie at, tym pierwszym, który ma swoją specyfikę. I znowu bardzo silnie sugeruję i proszę o to, abyście Państwo nie uczyli się tego na pamięć, ale osłuchiwali. To, co teraz usłyszycie, już jest kolejnym powtórzeniem trzech przyimków at, on, in. I w ramach, kiedy będziecie Państwo nad tym się zastanawiać i poznawać to, o czym Wam opowiem, będziecie się osłuchiwać. A później w ćwiczeniach znajdziecie masę przykładów. I nawet o tym nie pomyślicie wielokrotnie, kiedy to wszystko zostanie przez Was wchłonięte na poziomie podświadomym, ale do coraz swobodniejszego używania w świadomości. Po angielsku jest taki zwrot it will sink in. To się zatopi, to gdzieś tam wejdzie nam do głowy. Will sink in. Will, przyszłość. To zostanie wchłonięte. Uwaga. Jeżeli popatrzymy na te trzy przyimki at, on, in, wystarczy, że będziemy pamiętać grafiki. To, co Państwo teraz widzicie, widzicie jeden punkt. Teraz wyobraźmy sobie, że ten punkt jest tylko miejscem orientacyjnym. Na przykład, jeżeli powiemy skrzyżowanie dróg i powiemy, że on czeka przy skrzyżowaniu dróg, to czy my wiemy, w którym punkcie on czeka? Czy wiemy, że to jest w tym rogu, w tamtym? Czy przy przecięciu się, po której stronie? Po północno-wschodniej, po południowo-zachodniej? Nie. A może to jest 25 metrów od skrzyżowania, ale ponieważ to puste skrzyżowanie, więc widać, gdzie czeka. Albo na przykład w westernie ktoś może powiedzieć, będziemy w okolicy skrzyżowania dróg. W sensie właśnie at.
I dlatego za chwileczkę poznamy przykład. I will meet you at the bus stop. Spotkam się z tobą przy przystanku autobusowym. Nie na przystanku w rozumieniu tam w środku, ale gdzieś obok, a może w, a może za, ale także mnie będzie widać. Zakładam z góry, że gdziekolwiek tam będę, zauważymy się. I <clears throat> to jest właśnie przyimek at. A teraz, co to jest przyimek on? I tu jest bardzo prosta rzecz. Co Państwo widzicie? Widzicie linię prostą. I teraz, jeżeli coś się mieści w jednym wymiarze, linia prosta, jest to, coś jest na linii, dlatego jest on. Albo uwaga, w dwuwymiarze widzicie Państwo teraz rodzaj powierzchni, niech to będzie powierzchnia czegokolwiek, stołu, drzwi, a wtedy powiemy on, bo coś jest na. I w rozumieniu powierzchnia albo linia, coś jest na linii, jeden wymiar, albo na powierzchni. I to jest on. A co to jest in? A in już musi być trójwymiarowy układ, bo coś jest w środku czegoś. A w środku to znaczy musi mieć trzy wymiary, bo wchodzę w jakąś bryłę, w jakąś przestrzeń, a przestrzeń ma trzy wymiary. I teraz popatrzcie Państwo na ekran i widzicie różnicę. At wskazuje na nieokreślony punkt. Wokół, obok, blisko, przy, generalnie tam, bym powiedział po polsku. Dlatego kiedy powiemy at home, oznacza w domu, ale niekoniecznie w budynku. Ja mogę w tym momencie być na podwórku. Ja nawet mogę powiedzieć komuś, gdzie jesteś i powiem at home, ale w tym momencie jestem w sklepie 50 metrów od. Dlaczego? Mogę tak powiedzieć, bo wiem, że ta osoba przyjdzie do mnie za 2-3 godziny i kiedy pyta się, gdzie jesteś, ja mówię at home, że generalnie jestem w domu, jestem blisko, jestem tutaj, w tym miejscu obok. Dla ciebie informacja jest wystarczająca. Ale gdybym powiedział in the house, oznacza to, że jestem w środku. Ale jakbym powiedział on the path, tak, na ścieżce, tak, jako na pewnej linii, no to to jest właśnie ten jeden wymiar i to Państwo widzicie na ekranie w tym momencie. Mamy nieokreślony punkt, mamy jeden lub dwa wymiary tam, gdzie jest płaszczyzna lub linia i tam mamy on, a in mamy tam, gdzie coś może być w środku, a więc w przestrzeni. I teraz posłuchajmy przykładów.
The manager stood at the door. Stood to jest edek od nieregularnego czasownika stay. Stood w przeszłości. On stał at the door. Co to znaczy at the door? Stał przy drzwiach. Nieważne w którym miejscu, czy zaraz przy, czy może za drzwiami, patrząc z naszego punktu widzenia. Ważne, że był w pobliżu drzwi. I nie chcemy w tym momencie powiedzieć, gdzie dokładnie był, ale w tym momencie on nie stał przy telewizorze, tylko był w okolicy drzwi. Ale kiedy powiem there was a new coat of paint on the door. Coat to jest warstwa w tym wypadku. There was, tam była nowa warstwa of paint, farby, on the door. On the door, na powierzchni. Prawda? Mamy powierzchnię, dwuwymiar, więc jest on the door. Ale jakbym chciał powiedzieć, że kornik jest w drzwiach, w jakim sensie? Wszedł do środka tych drzwi, bo drzwi to jest pewna przestrzeń dla kornika. To wtedy powiem in the door there was a woodworm. Woodworm. Nie trzeba tego pamiętać, tego słowa. Ja teraz wyjaśniam, teraz Państwo rozumiecie. There was a woodworm in the door. Dlaczego będzie in? Bo to jest ten trójwymiar. I znowu popatrzmy się na te trzy obrazki, at, on, in. Widzicie Państwo na ekranie, a ja wypowiem te słowa. The manager stood at the door. Prawda? Tu mamy nieokreślony punkt, gdzieś tam jest przy tych drzwiach. There was a new coat of paint on the door. I tu mamy środkowy rysunek, prawda? I w tym wypadku, jeżeli to jest na drzwiach, to znaczy jest to powierzchnia. Czyli tutaj widzimy ten romb reprezentujący powierzchnię. Oraz there was a woodworm in the door. No i tu widzimy bryłę, tak? Wyobrażam sobie drzwi, które mają trzy wymiary i w środku gdzieś tam sobie ten kornik zasuwa. A teraz popatrzmy się na następny przykład. A teraz przykład My car is at the cottage. Kolejny przykład na przyimek, który wskazuje na pewien punkt. A więc tu mamy tę kropkę. My car is at the cottage. Co to jest cottage? Cottage to jest chata, wiejska chata. To jest dom wakacyjny, letniskowy, dom poza aglomeracją. I my car is at the cottage oznacza, że On jest tam gdzieś, w jakimś punkcie, przy tym domku, nie jest tu u nas w garażu, w naszym mieszkaniu w mieście, prawda? Bo załóżmy, że mam jakiś dom letni gdzieś tam poza miastem. Więc my car is at the cottage oznacza, że w jakimś tam punkcie, ale nie wiem gdzie. Może stoi na podjeździe, może jest w garażu w środku, może jest na ulicy, przy której stoi dom, ten cottage właśnie, ten dom. Ważne jest, że to jest tam gdzieś, w tym momencie nie określam dokładnie w którym miejscu. Natomiast there is a new roof on the cottage. Mamy nowy dach na tym domku, tak? Czy na tej chacie. Bo to już będzie sytuacyjnie będę omawiał, prawda? Czy ktoś ma chatę, czy domek letniskowy, czy wakacyjny. There is a new roof on the cottage. Dlaczego new roof on the cottage? Bo roof to jest powierzchnia. Więc wiadomo, że nowy dach na pewnej powierzchni jest nałożony ten dach na pewną powierzchnię. A jeżeli chcę powiedzieć there are, jeżeli powiem there are two beds, co powiem? W środku chaty there are two beds in the cottage. Wiadomo, że łóżka są w środku tej chaty. I dlatego wtedy powiem there are two beds in the cottage. Bed, łóżko. A słowo zły po angielsku bad. A jest tak troszkę szerzej, to e jest rozjechane, rozdziabane takie, wtedy jest bed. A there are two beds in the cottage. I tu mamy trzy zdania. Powtórzmy. My car is at the cottage. There is a new roof on the cottage. There are two beds in the cottage. A ship lost at sea. Co to znaczy a ship? A ship. Przepraszam, nie sheep, tylko ship. Bo sheep to jest owca, owce. Tu nie ma liczby mnogiej. A ship to jest statek, bo tam jest literka i, czyli nie wymawiam jej, tak jakby tam nie było żadnej samogłoski i mówimy ship. A ship lost at sea, czyli statek zagubiony w morzu. Dlaczego jest at sea? Proszę Państwa, dlatego, że ważne jest to, że jest away from land, czyli jest z dala od jakiegoś lądu. Ale gdzie to jest? My nie wiemy. Gdzieś at sea, w jakimś nieokreślonym punkcie. Ale jeżeli powiemy a boat sailing on the sea, łódź pływająca na morzu. Chcemy podkreślić, że ona pływa na morzu, czyli że unosi się na wodzie. Tak? Jeżeli się unosi na wodzie, na przestrzeni, to powiem, przepraszam, na powierzchni, to powiem on the sea. Ale jeżeli powiem John is swimming in the sea, No to oznacza to, że on pływa w morzu, no bo to już potrzebna jest przestrzeń, trzy wymiary, bo on wszedł do wody, jest zanurzony i tam jest. I znowu popatrzmy, nieokreślony punkt, wyobraźmy sobie gdzieś z boku ląd i ten punkt gdzieś jest, ale my nie wiemy, gdzie on jest, więc to jest at the sea. A ship is lost at the sea. Środkowy rysunek. A boat is sailing on the sea. Unosi się na wodzie, na powierzchni, a John is swimming in the sea. I widzimy tego Johna, który pływa w tej bryle, którą tu widzimy na rysunku, a ta bryła to jest jakaś przestrzeń wody, w którą John wszedł. I to już nam pomaga troszeczkę inaczej spojrzeć na słowa at, on i in. Nie są one tak już abstrakcyjne. I teraz jest pytanie, jeżeli my będziemy używać tych słów, stosując tą metodę, a one mają jakieś swoje wyjątki, to co się stanie, kiedy trafię na wyjątek? Odpowiedź brzmi, w większości przypadków nic. I tak nas zrozumieją. A jak nas nie zrozumieją w 10% przypadków, to wtedy pomyślmy o tym, że w 90% nas zrozumieją. Tak budujemy siebie. A teraz popatrzmy się na pojedyncze przyimki, pojedyncze słowa, które mają w sobie pewną złożoność i znowu, kiedy zaproszę Państwa do osłuchania się z tym, to zapraszam do usłyszenia, do wsłuchania się, do powtórzenia pewnych rzeczy sobie ze mną, kiedy ja o tym mówię. Natomiast nie namawiam do tego, żeby notować, żeby zapamiętywać, żeby wypisywać znaczenia. To się znajdzie w naszych ćwiczeniach i tam Państwo naturalnie będziecie wchłaniać tę wiedzę.